Jeśli masz problem z biodrami, miednicą lub kręgosłupem lędźwiowym, to mam dla Ciebie świetną wiadomość, bo możesz sobie pomóc po prostu leżąc. Chcesz wiedzieć, jak to zrobić? No to zaczynamy. Podwiń nogę do siebie, tak aby w biodrze i kolanie utworzyć kąt dziewięćdziesiąt stopni. Następnie rękę po tej samej stronie wsuń nisko pod przestrzeń, która się stworzyła, natomiast głowę i przeciwną rękę skieruj w tą samą stronę. Leż w tej pozycji pięć minut. Następnie zmień na stronę drugą i robimy to samo. Hop. W trakcie wykonywania tego ćwiczenia możesz poczuć delikatny dyskomfort lub rozciąganie. Dzieje się tak, ponieważ miednica jest zrotowana w jedną stronę, natomiast górna część ciała w drugą. Dlatego na zasadzie delikatnej spirali rozciągamy całą taśmę, ale w bezbólowy i relaksacyjny sposób, co dodatkowo może pomóc w rozluźnieniu mięśni. Przetestuj to ćwiczenie na sobie i koniecznie daj znać, jak Ci poszło.